Warto wiedzieć.
O tym, co będzie się działo w drugi i trzeci weekend września, czyli o Europejskich Dniach Dziedzictwa Narodowego. W wydaniu polskim w studiu Marcin Rembacz, Narodowy Instytut Dziedzictwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pora wczesna, ale spróbujemy o dziedzictwie porozmawiać.
No, damy radę, mam nadzieję. Jasne.
Jakie jest w ogóle założenie tej inicjatywy? To jest coś, co w Europie działa już od lat prawie trzydziestu.
No, my też możemy pochwalić się przeszło dwuletni, dwudziestoletnim stażem e, organizacji e, Europejskich Dni Dziedzictwa w Polsce.
Mhm. Po co to zostało powołane? Żeby zwrócić uwagę na co?
Na ważne y, aspekty związane z ochroną dziedzictwa kulturowego. Jest to chyba największy w ogóle w Europie taki projekt edukacyjny, społeczny i edukacyjny związany właśnie z ochroną dziedzictwa kulturowego.
Mhm.
E, charakteryzuje się tym, że e, nie ma jednego organizatora tego przedsięwzięcia. My jako Narodowy Instytut Dziedzictwa jesteśmy ogólnopolskim koordynatorem tego wydarzenia. Natomiast no, cała moc tkwi właśnie w organizatorach, a dalej w samych uczestnikach tego, tego święta, chyba największego święta właśnie zabytków.
Czyli to już jest nie wprost zaproszenie, o którym powiemy za chwilę jeszcze.
Tak, tak, tak. Organizatorzy z, z, zgłaszają się do nas z pomysłami na realizację poszczególnych tematów, które, które my co roku proponujemy.
Mhm.
Są to tematy, które w, w danym roku są, są, są ważnymi e, tematami albo mają e, poruszać ważne kwestie właśnie z ochroną dziedzictwa e, kulturowego, historii.
W tym roku hasło nie od razu Polskę zbudowano. Jak to rozumieć?
Nie od razu Polskę zbudowano można rozumieć bardzo szeroko. Musimy pamiętać o tym, że granice naszego, naszego państwa zostały delikatnie przesunięte na zachód, w związku z tym w każdym, w każdym regionie Polski to, ten temat może być rozumiany trochę inaczej. Natomiast no, nam przyświecała idea, oprócz oczywiście tego, żeby w całej Polsce można było, e, można było brać udział w Europejskich Dniach Dziedzictwa tego roku, no dodatkowo staraliśmy się e, tym hasłem przypomnieć tą okrągłą sto pięćdziesięciolecie e, rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego.
Mhm.
Także to jest, to jest ten temat. Natomiast oczywiście nie możemy go traktować e, tak wąsko, bo e, nie od razu Polskę zbudowano. Można, można traktować bardzo szeroko od e, właśnie chociażby walki, ale przez e, pracę u podstaw e, naukowców, e, lokacje miast e, i tak dalej, i tak dalej.
Powiedziałeś, że mogą się do was zgłaszać organizatorzy, wy pomożecie w przeprowadzeniu jakiejś akcji. Co to może być za wydarzenie? Co to może być za akcja? Na przykład.
Generalnie bardzo, bardzo wiele różnych y, możliwości, od y, zorganizowania spaceru y, czy wycieczki plenerowej i przekazania tym lokalnym społecznościom kilku informacji na temat otaczającego ich właściwie świata i e, tych, tych miejsc i obiektów, które są bardzo ciekawe najczęściej, e, żeby im po prostu pokazać, jak wygląda to lokalne dziedzictwo. To jest, to jest niezwykle istotne po to, żeby dalszym krokiem te lokalne społeczności dbały o własne dziedzictwo, skoro już będą je zna, znały, e, będą działały na, na, na jego rzecz. To mogą być, tak jak powiedziałem, wycieczki, e, spacery, e, zwiedzania, udostępnienie bezpłatne miejsc, które na co dzień nie są dostępne dla, dla zwiedzających. E, liczne muzea otwierają wtedy swoje drzwi e, i spokojnie można wtedy te, te miejsca zwiedzić zupełnie bezpłatnie.
Czyli jeżeli ktoś ma pomysł, to dzwoni do was i wy wspieracie.
Tak, ko- kontaktuje się generalnie z, z nami, najchętniej z koordynatorami regionalnymi, którzy w każdym regionie Polski się znajdują i wtedy pomagamy faktycznie e, w, e, w działaniach.
Europejskie Dni Dziedzictwa w Polsce w drugi i trzeci weekend września. Trochę czasu jeszcze zostało, warto się tym tematem zainteresować. Moim gościem był Marcin Rembacz z Narodowego Instytutu Dziedzictwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.